Ha! Ale, ale widzowie, nadszedł ten dzień, czyli szóstego grudnia, w którym strolujemy Nubka, że jesteśmy Mikołajem. Wszystko zaplanowaliśmy, list do świętego Mikołaja był pisany przez Nubka i tak dalej. A dzisiaj nadszedł dzień, w którym Mikołaj mu się, prawda, pokaże. I to w dzień. Przed chwilą była noc, teraz się no, stała dzień. Yy, stał dzień. Nieważne, widzowie. Łapeczki do góry zostawiajcie, subskrybujcie kanał tam na dole, jak wiecie, za chyba już jedenaście dni. Dobrze liczę? jedenaście? Chyba jedenaście dni. Będzie nowa nuta, czyli siedemnastego grudnia. Zapraszam serdecznie i pamiętajcie o tej dacie. siedemnastego grudnia to są też w ogóle moje urodziny. No i co? Ja tu mam chyba wszystko. By Noobek chciał tak, żeby Nubcia do niego wróciła. Trzy dirta, trzy dirta i żeby Palion lubił dirta. I to są jego zachcianki jako prezenty. I damy mu trzy dirta i trzy dirta. No Nubci nie mamy jak skombinować, Paliona też nie mamy jak skombinować, bo ja jestem Palionem i powiem po prostu, że był niegrzeczny i będzie musiał zrobić coś miłego. Albo zobaczymy jeszcze, widzowie, spokojnie zobaczymy. Może potem się zamienimy w Nubcie na jeden odcinek. Przekonamy się, to zależy wszystko od co, co się wydarzy. O, mamy, jak widzicie, już piękny domek Nubka, tak się... O kurde! Święty Mikołaj atakuje! Kurde, ty, bo zginę, święty Mikołaj zginie. No nie mam zbroi. Czy widać, że jestem postrzelony? Ho, ho, ho! Czy są tu jakieś grzeczne dzieci?
E, przychodzi przez ten...
Ho, ho, ho! Ho, ho, ho!
O, o, Mikołaj przyszedł. O ja.
O.
Nie widzi mnie?
A, właśnie, jestem święty Mikołaj.
Czekaj. O, nie widzi mnie.
Yy, musi, muszę, muszę z, sprawdzić, sprawdzić jedną rzecz. Hop, hop. Teraz, a nie, jeszcze myk, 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 myk.
To dzisiaj jest szóstego grudnia.
O! Ja! O, dobry komin, bardzo fajny komin, bardzo fajny komin. Co my tu mamy? Ciacho. Dobre, dobre ciacho, mleczko.
Uuu.
O, o, dobre mleczko.
Uuu. Patrzcie, jest wszystko.
Książka.
Jak super.
To jest już ten list, co już czytałem. I...
Czyta list mój, czytał.
O! I gdzie jest choinka? To jest choinka nieudekorowana.
Tu jest choinka, panie Mikołaju. A! To bym mnie zobaczył.
No to mamy tak. <gasps> Co ty tu robisz?
A! Dzień dobry! Ho, ho, ho!
Co ty tu robisz?
Every morning and Christmas.
Nie możesz, nie możesz, pod, nie podgląda się Mikołaja.
Jeśli mamy coś na fun. Panie święty Mikołaju, pan zobaczy, jak tu super widać. Pla prawie pan tu wszedł, ale to super. Yy, mogę dirta?
E, po pierwsze, nie wiem kim jesteś, ale przecież musisz się troszkę przyciszyć, bo bębenki mi.
Nubek jestem, patrz! Nubek, nubek, nubek mununek! <laughs> Nubek mununek.
A, więc tak, z mojej tam księdze napisane było, że dostaniesz trzy dirta, trzy dirta, ale jakaś nupcia i, i żeby palion lubił dirta, yy, niestety mogłem spełnić tylko twoje dwa życzenia, ponieważ byłeś niegrzecznym dzieckiem po prostu.
Ty? <laughs> Tak, Nubcia i Palion lubił Dirta, tak. A się zrobić, panie Mikołaju? Jak to niegrzecznym, ziacio?
No, czasem wyzywałeś, czasem psociłeś tutaj w tym mieście, no i tak wyszło.
Co? Panie Mikołaju, ja przysięgam, ja, Nubek, Nuboczki, przysięgam, proszę, tyk, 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 na Dirta.
Mm?
O, że ja nic nie zrobiłem złego, ja byłem grzecznym dzieckiem, a tu zrobiłem panu, patrz, panie Mikołaju święty, tu, mama, mama, <laughs> ta torta.
Nie, y, nie, y, nupcia może do ciebie przyjść jutro, tylko i wyłącznie jak będziesz grzeczny.
Nubcia, zrobisz to święty Mikołaju dla mnie?
Tak. Bo szczerze, żeby Palion lubił Dirta, yy, byłem u niego, ja z nim nawet rozmawiałem tak na wszelki wypadek i to jest niewykonalne zadanie.
Czyli co, święty Mikołaju zostanie ze mną do jutra i muszę zrobić wszystko, co, co jutro powiesz? I muszę mi cały czas być twoim sługą przez dwadzieścia cztery godziny?
Yy, w sensie ja zniknę niedługo, ale Nubcia, jeżeli będziesz miły właśnie, chodź. Będziesz musiał wykonać sam z siebie, ja ci nawet nie mogę mówić, musisz sam z siebie albo dać jakiś prezent, albo coś miłego zrobić, posprzątać na Wojanowicach, cokolwiek.
Ale co? Ale, ale, pe, pe, chwileczkę, chwileczkę, muszę się, muszę się zastanowić, co ja mogę zrobić. To jest trochę brudno, no.
Cokolwiek. A co tu się stało?
Ale e, tutaj, oj, nie chcę zwiedzić. Tu był Hagi Wagi, panie Mikołaju.
Hmm? Oj, oj. Nie wiem kto to.
Ja bym nie chciał go.
Ja już za stary na takie rzeczy, nie wiem kto to.
Ja bym go nie chciał. Święty Mikołaju. O, dziękuję. <laughs> Święty Mikołaju.
O. O, pomogę tutaj dziecku.
<laughs>
E, dobrze, ale pomagać, pomagać ja nie mam, tylko ty masz pomagać, także no, zacznij działać.
O, ale nie, to akurat dobrze było. E, e, to tak. Ja bym... Czyli co muszę zrobić, święty Mikołaju? Bo ja tak trochę...
No, no i właśnie nie mogę ci mówić, musi być miły uczynek, ty musisz dobrze wiedzieć, co to jest miły uczynek.
A. <clears throat> Miły uczynek, miły uczynek. A czekaj chwilę, ja chcę zobaczyć twoje sanie. Tak przede wszystkim, by the way.
Sanie nie, tego nie możesz, one są niewidzialne, to tylko święty Mikołaj widzi.
E, finene, elementy, elementy, elene.
Święty Mikołaj tylko widzi.
A. O, to są sanie twoje?
Nie ma sań.
Eee, dziwne.
Mówię ci, jak ty się nazywasz?
Nubek, nuboczki, jeden, dwa, trzy.
Nubek Nubowski jeden dwa trzy. Yy, sań nie ma, one są niewidzialne.
Jak to?
No nie widać ich.
Jak to nie widać?
No nie widać, no są niewidzialne, no do czego nie rozumiesz?
Może stoją gdzieś na dole, tylko mnie oszukujesz.
No niewidzialne są.
Dobra, powiem ci tak. A może są na moim skinie tam zaparkowane.
Masz, masz jeszcze tylko pół dnia.
Dobra, panie Mikołaju.
Masz pół dnia na zrobienie miłych uczynków, inaczej nub ci nie zobaczysz.
Dobrze, panie Mikołaju, ja chcę zobaczyć lubce.
Zacznij działać.
Dobrze, mm, chwilę, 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 mm, żeby była nupcia, tak?
No. Tak.
A, kurczę, e, pójdziemy może...
No.
U Wojana byłem ostatnio, bo był chory.
Mm.
Kati też byłem, może... Może do Paliona pójdziemy.
Mm. Mhm.
Do Paliona, ale co?
Kto to?
Co?
Kto to?
Nie znasz pa... Nie napisał listu?
Nie napisał. Ej, ile on ma lat?
Oh no. Ja wiem co! Napiszę za niego list do świętego Mikołaja.
Ale nie możesz tak przy mnie, to tak nie ten.
No to ja zapiszę, a ty już będziesz wiedział.
To nie, ale nie, nie możesz. Nubek Nubowski jeden dwa trzy.
To będzie dobry uczynek, bo ja wiem, ja wiem co on...
Nubek Nubowski jeden dwa trzy. Nubek Nubowski jeden dwa trzy. Pod ścianę!
Zamówię prezent!
Pod ścianę! Nubek Nubowski jeden dwa trzy.
Przepraszam, panie Mikołaju, zamówię prezent Palionowi.
Cichutko teraz.
O.
Nubek Nubowski jeden dwa trzy. Nie możesz pisać listów za kogoś.
Ale napiszę prezent, znaczy list do świętego Mikołaja za Paliona i dostanie prezent, niespodziankę, to chyba lepsze. <laughs>
Hmm. Ale nie, ale...
Może będzie wtedy dopisał, do, be, może będzie do ciebie wtedy pisał cały czas listy i będziecie się znali lepiej.
Wiesz co, nie... Ale to już za późno, no święty Mikołaj zaraz zniknie. Jest, to jest tylko szóstego grudnia.
E.
A właśnie, no prezent możesz dać prosto od siebie do niego, nie możesz tak, że napisać list.
To napiszmy może, to napiszmy może prezent dla Kati, o. Może być? Też czy nie za bardzo?
Nie, to, to nie ma różnicy.
No nie, no dobra. Nie, ja chcę.
Prezent, jeżeli chcesz zrobić miły uczynek, to ty musisz, prawda, dać mu prezent. A nie, że święty Mikołaj mu da.
Ja dam mu prezent jako święty, że święty Mikołaj jest. O, dobry prezent.
No na świętego Mikołaja mu dasz, ale od siebie.
<laughs> Czy nie? No, no dobra, no dobra. Nie, od ciebie nie, od ciebie.
Ale co ty grzebiesz po skrzynkach?
Oj, przepraszam.
Czemu grzebiesz? No.
Dobra, to ja może mam lepszy pomysł. Dobry uczynek. Odbudujemy trochę. Święty Mikołaju, łap tego, łap, łap, łap dilta i święty Mikołaju buduj.
Ale, ale poczekaj, ale... Nie! Święty Mikołaj ma już krzywe plecy, on już nie może. Ale, ale brzydko, w sensie... Nie, Kati się nie spodoba to.
Co? Podoba, mówiła, że spoko jest dilt.
Nie spodoba się.
Kati mówiła, że git jest. Dobra, chodź święty Mikołaju.
Znam lepiej Kati, znam każde dziecko.
Ty nas?
Tutaj musi być piasek, jak widzisz to samo co jest tutaj. To nie może tak wyglądać.
No.
Szukaj tego piasku.
Nie, dobra, zostawmy, zostawmy na razie tak.
Nie! Święty Mikołaj jest oburzony. Chcesz zobaczyć nupcie czy nie?
Dobra, już mam. Dobra, ładujemy.
Szukaj piachu. No, no właśnie.
Ładujemy tutaj.
No właśnie.
Dawaj już, święty, święty, święty Mikołaj.
No.
Jest glany tutaj dzisiaj.
No.
<laughs> O to wyburzysz? Please. O.
O, święty, dobra.
Nie działają.
Dobrze, no. Buduj dalej.
Święty Mikołaju, a ty jesteś procy nubek. Tak w sumie.
No święty Mikołaj tylko i wyłącznie pro.
Tak? No dobra, ja jestem też pro.
Tu jeszcze masz, tu jeszcze masz. Nie, żaden dirt, żaden dirt.
Witam.
Tu jeszcze masz.
Witam w klubie, święty Mikołaju.
Tu masz. Tu, tu.
Gdzie?
Widzisz? No tu, musisz odbudować.
A, dobra, jest, no.
No.
Dobra, budujemy. Jestem, już zrobione, dobrze? Jeszcze tutaj może to, o, żeby nie spadła tutaj, o, tak o.
No. No, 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 no dobra, niech ci będzie. I tak to pewnie zmieni, ale okej. Masz pierwszy miły uczynek.
O, prezent!
Masz, Nubciu, masz pierwszy miły uczynek, jeszcze dwa.
Pre, powiemy, że to kat, powiemy, napiszemy. Dobra, napiszemy, że to święty Mikołaj zrobił. I to nawet będzie lepszy święty uczynek, bo nie będzie wiedziała, że to noobek.
Mhm.
I wiesz, no, zrobiłem to.
Chodź, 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 Nubciu, chodź.
Tak o, o. Dobra, już. Już, już, święty Mikołaju.
No.
Ja lubię świętego Mikołaja. Kogo potrzebuję.
A ty miły jesteś, Nubciu, ale musisz, musisz być jeszcze milszy, żeby coś dostać. Musisz jeszcze dwa, dwa ten, yy, jak to się nazywa? Yy, Święty Mikołaj ma ci, ci trudną pamięć. Dwa uczynki.
O.
Jeszcze dwa uczynki dobre.
<laughs> O, patrz.
No, no i super. Pierwszy uczynek z głowy.
<laughs> Dobra.
Jeszcze dwa.
Dobrze, jeszcze dwa?
Albo temu Palionowi, czy jak mu tam i Wojanowi.
No dobra. To palionowi, palionowi. No, no niech będzie.
No i na koniec Wojanowi. To muszą być miłe uczynki.
No dobra.
Pamiętaj.
Dobra, dobra, panie Mikołaju.
Miły uczynek.
A ty się nie, nie boisz się tak, że ktoś cię zobaczy?
Nie boję się. Już mnie zobaczyłeś, już mi wystarczy, już mnie zobaczyłeś.
Dobra, ja... Ja oddam palionowi całego mojego dirta, którego mam aktualnie w eku.
A, a czy dirt, a czy, a czy dirt dla ciebie jest cenny?
A to jest dla mnie najcenniejsze. Tak, bardzo.
Czy jest najcenniejszy?
Święty, Święty Mikołaju bardzo cenny jest. Bardzo naprawdę.
A, nawet jak mu się to nie spodoba, to ten prezent, jeżeli dla ciebie jest najcenniejszy i mu go oddajesz, to jest miły uczynek.
Dobra. To... <laughs> Merry Christmas, Palion!
Musisz, musisz zrobić skrzynkę.
<laughs> Schowam, schowam, schowam mu go w kominek.
Dam ci skrzynkę. Dam ci skrzynkę.
Święty Mikołaju.
Masz. Tutaj daj.
Schowam mu go w kominek.
Nie, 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 nie. Weź je tutaj. Włóż do skrzynki.
Aha, no dobra.
Tu.
Napiszę, dobra, napiszę.
Włóż do skrzynki i napisz mu, no. Właśnie. Mm.
<laughs> Od nóżka, od nubka, z całego serduszka dla Paliona. Bo święta są.
No. Mhm.
Dobrze.
Uwaga.
Napiszę prezent.
Całego serduszka na pewno. Super, super. To jest już drugi miły uczynek. Jeszcze jeden dla Wojana i zobaczysz jutro Nubcie.
O. Jeszcze dobra! Jeszcze jeden dla Wojana.
Chodź.
Dla Wojana.
Musisz coś wymyśleć, musisz okazać się kreatywnością i miłością.
Mm. Dobrze. Panie Święty Mikołaju.
Tak? Tak!
No dobra, to...
No, już idź, idź.
<laughs>
Już na stare lata tu idź. Wiesz, ile mam lat?
Ile?
tysiąc osiemset dwadzieścia cztery. No.
To, to tyle, ile noobek ma I Q. <laughs> Nie no.
<laughs>
E.
<laughs> O, patrz, tutaj zrobiłem.
No.
Panie święty Mikołaju. To już się zaliczyło chyba.
Ale... Z, nie, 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 właśnie. Musisz mu coś przy mnie zrobić. Bo tamto było niewystarczalne.
No to zróbmy mu w sumie...
No.
Mm.
Hmm? Myśl.
Mm, mm. Ostatnio mu się wkradłem na konto i zrobiłem mu coś takiego, patrz, po, pa, pa, pa Janowi, o. Tutaj tak o, wszystko.
A, że drewno.
No.
Ja wiem, ja, ja wiem, co ty robiłeś miłego, a co nie. Spokojnie, nawet nie musisz mi mówić. Tylko...
Panie święty Mikołaju, ja na chwilę idę, poczekać tutaj pan, bo chyba ktoś inny chce do pana przyjść. Czekać chwilę.
Nie, nie, nie. Wzi...
Poczekać chwilę, nie, poczekać chwilę.
Mhm. Nie, nie. Widzowie, nie wiem, o co chodzi. Noobek stoi przed drzwiami. O.
Siemano, pojano! <laughs> O, święty Mikołaj.
Eee.
E, siema. <laughs> Ale, ale, ksycy, ksycy, ale, ale jestem palionem.
Nu, Nubek, Nubowski jeden, dwa, trzy. Posłuchaj mnie. Posłuchaj.
Do, co dostanę od świętego Mikołaja?
Nubek, Nubek, nu...
Napisałem ci jakiś list? Bo nie pamiętam.
Uspokój się, dziecino.
<laughs> No.
Nubek, Nubowski jeden, dwa, trzy. Dobrze wiem, że to jesteś ty.
Gdzie on jest? Gdzie ten ogól?
Wi...
A czy Nubek, przepraszam.
Ja wszy...
<laughs>
Nieważne, gdzie ty jesteś, ale dobrze wiem, co ty robisz. Wszystko widzę. Chciałeś wyłudzić prezent od Mikołaja.
Yy. Nie, nie, Nubka nie ma już. Chwileczkę, niech, niech tutaj poczekaj, Mikołaj.
Wiem, że... Nubek! Nubek!
O, jestem, elo.
Masz... Widziałem, wszystko widać, to wszystko widać.
Co się stało? Co się stało?
Nubek Nubowski, jeżeli nie zrobisz jak najszybciej prezentu, uwaga, już jest ciemno, kończy się dzień, kończy się.
No dobra, święty Mikołaju. Nie, nie, dobra, dobra. <coughs>
Skończy się, ja znikam i już ten.
Nie, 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 nie.
Szybko miły uczynek musisz zrobić, cokolwiek.
Dobra.
Cokolwiek.
Zrobimy najmilszy uczynek na świecie.
Jaki?
I...
Jaki?
I... Po, panie Mikołaju, masz pan połatę?
No. No jaki? Mam.
Połatę poproszę. O!
Mhm.
Zabierzemy całego di... O kurczę, pilta Wojanowi, bo nie lubi, a Nubek lubi, to akurat będzie dwa prezenty w jednym.
Mhm.
O, tak o.
Mhm.
I wypełnimy to.
Ale zieloną on nie lubi, on nie lubi zielonej.
Jego... On, jego ulubione.
Nie, ja mam pomysł, ja mam pomysł. Zielonej nie lubi, ale możemy zrobić mu...
O, dotąd zielone i tylko tyle.
Nie, zrobimy mu z czegoś innego to, poczekaj.
Tego.
Eee, z kamiennych cegieł, trzymaj. Tutaj masz.
Kamienne cegły?
Tak.
Co to, że jakiś ty, no to nawet nie wygląda jak dirt. Nawet nie śmierdzi jak dirt, nawet nie wygląda jak dirt.
Tylko teraz tego nie zniszczymy. Ale nie, nie, niż, niż dirta, niż dirta.
Zbiorę raczej, a nie zniszczę.
Zbieraj, zbieraj, zbierz. Zbierz dirta, ja, ja naprawię, no.
Au. Dobra, święty Mikołaju, naprawdę można na świętego Mikołaja liczyć. Nawet święta. Najlepsze święta, jakie w życiu miałem na Wojanowicach, naprawdę.
Jeżeli wykonamy do końca to zadanie, Nubcia pojawi się jutro.
O ja! Dobra, robimy to. Robimy to. Let's go! Let's go!
Myk.
I tutaj budujemy z Mikołajem.
Myk.
Z Mikołajem.
Myk.
Święty Mikołaju, chciałbym dostać jeszcze prezent, jeszcze jeden, dodatkowy.
Hmm? Jaki prezent?
Chciałbym, żeby był pokój na Wojanowicach.
Jaki? Pokój to znaczy?
Pokój taki z czterema ścianami, jakby jakiś dawali mi. Bo chcę mieć.
A, roz, rozumiem. W pełni.
Gdzie się spędza wolny czas.
Może się da zrobić na następne święta, ale piesek mu utknął.
O, ale ładnie.
Piesek mu utknął.
Piesek?
Piesek.
Nie, go można zabić. Aaaa!
Piesek.
Przepraszam. On chyba czeka na Pojana.
No nie, nie bij, nie.
Dobra. Co?
Nie bij tego pieska.
O kurczę, walczy na mnie, panie Mikołaju.
No właśnie.
Panie Mikołaju, mamy problem.
Nie możesz bić. Dobra, tu jest zielona wełna, trzeba to zniszczyć.
Może go utopimy po prostu, Mikołaju, patrz.
Nie, nie, zostaw, bo inaczej wszystko zma- wszystko zepsujesz.
A już się topi, pa.
O, umyłeś, umyłeś.
Patrz, patrz.
O!
Aaaa! Święty Mikołaju!
O!
Uh, uh.
Super, dobra, nie, pomogłeś, jest git, jest git. Dobrze, jeszcze to trzeba.
Ale on mnie gryzie.
Niszcz, niszcz tą wełnę. Ja szukam.
Panie Święty Mikołaju, tutaj szybko. O nie, bedła lipka.
Co się dzieje?
Mamy karpia na Wigilię.
Niszcz, niszcz wełnę. Trzeba zniszczyć tą zieloną, on nie lubi.
Dobra, Święty Mikołaju, już kupiemy.
Yy, gdzie jest jakaś... Hmm.
Happy birthday, Merry Christmas. Święty Mikołaju, zaśpiewasz coś?
O.
Twoją piosenkę ulubioną ze świąt?
Trzymaj to. Weź sobie nożyczki.
Co to nożyczki? Nie mogę nic ciąć.
No mo...
Happy birthday, Merry Christmas.
Jak, jak, jak ci się podoba?
No, na, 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 na.
W ogóle wiesz, że jesteś jedynym dzieckiem na świecie, które spotkało Mikołaja?
Ty. Tak?
No.
Takie coś to się mówi. Esa! <laughs> Nubek koziak.
Nie. <laughs> No dobrze, rozumiem, rozumiem.
Dzięki, Święty Mikołaju. Jesteś najlepszy.
My...
Mamy karpia, Święty Mikołaju. Będziesz też na Wigilii?
Oj.
Oddałem ci.
Może się zjawię, kto wie.
A, po co te nożyczki są? O, a to kupię! Ja, może dilda też kopią nożyczki w sumie.
Nie, nożyczki tylko wełnę kopią, młodzieńczu.
A, a kurczę. Zbugowane te nożyczki jakieś. Że tylko to.
Czy masz więcej tych bloków? Dokończ.
Mas, nubek mas.
Dokończ. Super.
O kurczę, Mikołaju, z- zepsułem.
Hop, hop, hop.
Przepraszam, nubek niby ogarnia, niby kurczę. O, już.
Jest, super.
Proszę, a to świętego Mikołaja, płata i nożyczki.
Zrobiłeś. O, jeszcze zapamiętałeś. Dobrze, to nożyczki są od Wojana.
I co, będzie nubka może?
Dobrze, ja się ulatniam, mnie już nie ma. Jutro będzie nubcia.
Święty Mikołaj, Święty Mikołaj, ja cię odprowadzę.
Nie biegnij za mną, nie. Stój.
Nie no, może ja pojadę ze świętym Mikołajem.
Stój w miejscu.
A, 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 poczekaj, święty Mikołaju, please.
Nie ma. Nie ma. Nie ma świętego Mikołaja. Ho, ho, ho.
O nie.
<laughs> Widzowie, uciekliśmy właśnie Nubkowi. Mam nadzieję, że wam się prank podobał. Bardzo fajnie wyszedł, mi się wydaje. Nubek był miły, zrobił dobre uczynki i jutro będziemy musieli się wcielić w nubcie, to jest najgorsze. Nie wiem, jakoś to wykombinujemy, żeby jakiś zbudujemy prezent i wyjdziemy jako nubcia po prostu. Przekonamy się, widzowie. Zostawiacie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał oczywiście tam na dole. Widzimy się w następnych filmach jak co dzień. Trzymajcie się i pa pa.